Czy według Millera marszałek Hołownia poniesie konsekwencje za swoje słowa?
Pytanie, o co chodzi Szymonowi Hołowni? Czy on po...
Myślę, że on miał, wie pani, taką, takie przekonanie, że znaczy więcej niż, niż znaczy. To znaczy, że powinien znaczyć więcej. Że wyrósł na wielkiego męża stanu i to jest niedoceniane i on musi jakoś to podkreślić. Wie pani, Napoleon Bonaparte miał takie ulubione zdanie, że od śmieszności, od wzniosłości do śmieszności to jest tylko jeden krok. No właśnie pan Hołownia go zrobił. Wydawało mu się, że jest wielkim mężem stanu i potknął się o swoje rozbuchane ego. A teraz widzi pewnie, że już skomplikował sobie sytuację tak bardzo, że już nikt go nie traktuje poważnie.
A czy pan marszałek może ponieść jakieś konsekwencje prawne w związku z, z, ze swoją wypowiedzią? Czy je, czy
Nie wiem, to jest sprawa prokuratury, ale jeszcze raz apeluję do panów prokuratorów, żeby tego nie lekceważyć.
to naciski są.
My nie, wie pani, wie pani, Polska nie może być jakimś wiecznym kabaretem, gdzie każdy może powiedzieć, co chce, skłamać, kogoś oczernić i nie ponosi żadnych, za to żadnych konsekwencji. No, oczywiście prawo do mówienia wszystkiego to, to jest prawo, tylko że to nie może uderzać ani w podstawy państwa, ani w godność innych ludzi. I ja tylko tego oczekuję.
No Grzegorz Braun jest bezkarny.
Na przykład. Mimo chociaż de, jakby dezawuowanie istnienia komór gazowych w Auschwitz jest ścigane zgodnie z prawem.